Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi można powiedzieć, że już się kończy. Dla portu jachtowego każdy sezon jest bardzo ważny, ponieważ cały budżet musimy uzbierać właśnie z, z tego, co zarobimy podczas wakacji, podczas lata. Głównymi źródłami dochodu dla portu jachtowego jest turystyka i związana z tym gastronomia. Prowadzimy pokoje noclegowe, to są to również dość luksusowe apartamenty. Oprócz tego mamy pole kempingowe. I w tym roku cieszyło się to dość dużą popularnością, mimo że początkowe prognozy przed sezonem wskazywały na to, że będzie obniżony dochód nawet o trzydzieści procent. Jednak kończymy na plusie. Sezon mogę uznać za udany. Na początku sezonu doszło do pogłębienia basenu portowego. Była to bezwzględnie bardzo ważna inwestycja, do której musiało już dojść dla bezpieczeństwa żeglugi w naszym porcie. Zostały pogłębione największe i najbardziej niebezpieczne spłycenia w naszym basenie portowym. Pozwala to na wejście do portu jednostkom o zanurzeniu już nawet do, do trzech metrów. W tej chwili już zaczął się i trwa projekt edukacji żeglarskiej, który, który organizuje Szkoła Podstawowa w Łebie. My ściśle z nimi współpracujemy i, i wspieramy to całe szkolenie. No, mam nadzieję, że to żeglarstwo w Łebie właśnie będzie się rozwijać. W Łebie powstanie jedna z większych baz off-, offshore'owych, powstają farmy wiatrowe. My jako port jachtowy będziemy bezpośrednim sąsiadem jednego z inwestorów. Ich baza, ich budynek będzie tuż za naszym Centrum Obsługi Morskiego Ruchu Turystycznego.